Mówiąc szczerze, nudzi mi się, dlatego zróbmy tier listę wszystkiego z SL-a. Nie wiem. Ulubione SCP. Dobra. Niedokończona kompozycja. Niedokończona kompozycja. Takie mocne B, w sumie chuja robi. Maska. Maska bardzo fajna. Pomaga. Plaga zjebany. Ten typ zjebany. Komputer dojebany. Nieśmiałek zjebany. Lista chorób. Okej. Co to jest? <laughs> Go nie widać w ogóle. Jeśli chodzi o SL-a, to takie mocne 2 na 10. I jeśli chodzi o CB, to... A, niech będzie C. Dobra, pytanie. Co to ma być? Nie widzę. Idzie na koniec. Czaszka. Czaszka fajna. A. Co to jest? Węgiel? Nie wiem. Idzie na koniec. Maska. Maska dojebana. To jest 173. Łatwo dość go da się wyminąć. To jest lista z CB, nie? SCP CB. T. Lampy. Fajna karta tam jest, dlatego B. To dojebane. To w sumie chuja robi. A. Lovecraft. Nigdy tego nie zrobiłem. Muszę kiedyś to zrobić. Powiedziałem, to robię. Co? O. Dobra. Co to robi? Absolutnie nic. Idzie na tabletki. Tabletki dojebane. Dzwoneczek zjebany. Co to jest? O, ten niezniszczalny. Zjebany. To dojebane. To dojebane. Trumna w sumie chuja robi. B. Ulepszarka dojebana. 939 takie lekko zjebany. Niewidzialny, lekko zjebany. To Dojebane. Co to jest? Ja tu nie widzę, co to jest. To są chaosy? Nie wiem, zjebane. Zjebane i zjebane, okej. SCP Game, <laughs> ho, ho. Idealnie się złożyło, nie? Bo robię teraz grę. Dobra. SCP-087 dojebane. To? Co to kurwa jest? Kurwa. To? Kurwa, wygląda jak upośledzona wersja Ikei. Zjebane. Blackout. Blackout się wydaje spoko. SCP Containment Breach. Tak dojebane. SCP Labrat dojebane. O! Wersja z SL-em. No i... Czekajcie. Teraz są chyba wszystkie. To dobra. Ghost Light. Ghost Light, no dobra, a idzie. Czasami się spierdala. Cola. Cola. No, mocne B. Była dobra. Piłeczka dojebana. To dojebane. Dojebane. To okej. Dzbanek zjebany. 500. B. To dojebane. Antykola. Okej. Okej. O kurde. A tu z Robloxa. Nigdy nie grałem w Robloxa. No to jako doświadczony gracz to będę mówił. Co? Czekaj, dodam może nową listę. Dobra. Kolor. Czarny. Dobra. Kurwa.
Dziękuję, to jest następna lista. O, i tutaj jest ranking z SL-a. Dobra, komputer dojebany. Staruch, tak zwany czarna, czy co? Czarnoksiężnik oczywiście, zjebany. To... Kurwa, bo to jest jeszcze na starą wersję. No to takie mocne C. C. Nieśmiałek, zjebany. Plaga. A. No i... Dobra, to jeszcze jedna. Dobra. Zombiak, okej. Plaga. A. Nieśmiałek, zjebany. Czarnoksiężnik. C, no albo A, D w sumie. Czekaj. Nowy row. Dziękuję. Orzech dobry. Ghostlight dojebany. Choinka jak chuj. Nowy row. Chwila, moment. Choinka na górze. To gówno. A. To dojebane. To średnie. To dojebane. Ulepszarka zjebana. Cukierki dojebane na Halloween, ale tak to średnie. To zjebane. Kola spoko. Piłka okej. Ocena serwerów. Let's go. Dobra. Awokado. Grałem. Nawet okej. Pokój bez klamek. Tak, taki średni. Kawiarnia. Chwila. Dobra, polski serwer. No, zjebany. <laughs> Gram głównie na polskim serwerze, a zjebany, nie? Dupa komania, zjebana. To nie grałem. Druga czownia, zjebana. Podziemia warszawskie nie grałem, nie grałem. Stress Room zjebany. Dziękuję. SCP-173. Co? Okej.
<laughs> Idealny. Dobra. To dojebane. To jeszcze bardziej. Orzech dojebane. To zjebane. To dojebane. To jeszcze bardziej dojebane. To zjebane. To chuj wie, co to jest. To takie okej. To chuj wie, co to jest. To fajne. To dojebane. To też. To dojebane. Pluszak on top. No i wielki jebitny orzech. SCP tier list. Uuu. Tu może być dużo, dużo roboty. SCP-002. Żywy pokój. Żywy pokój to mocny C, szczerze. Rzeka. Ta rzeka, nie wiem, co robiła dokładnie, chyba to było tak, że to była rzeka życia. Sprawdzę, czekaj, to jest SCP-006. Wszystkie ma po prostu rzeczy z tego. 028? Czemu to jest kurwa pociąg? Chuj wie, ale fajne. 35. Takie mech. Szkoda, że zabija. 0,47. To nie, bo kurwa mucha mi tu lata. To nie był ten przeklęty numer SCP? Zdrojowy. A, zjebane. 049. Taki. D. Gada po A nie, czekaj, kurwa. Give me a second. Chuj. 0,55, czyli obiekt bez którego nikt nie zna. Dojebany. 0,67, nie kojarzę. Ty, dojebany. Długopis, który ci pisze wszystko o biografii swojej. Dojebane. Abel. A, taki chuj. A nie, czekaj. 0... 0,73? What? Pomyliłem SCP-ki? 0,73. Kain i Abel. Dobra. No to obok siebie. 0,79. Chujowy. Jako sam SCP jest taki chujowy. 0,85. Rysunek Casey. Kurwa, rysunek, który żyje, z tego co rozumiem. Fajne. 0,87. Spoko. Obiekt z Czerwonego Morza 0,93. Dojebany. 0,96.
Ach, gdzie on poleciał? Kurwa mać, tu jest. Chuj, F. 069. Kurwa, ja sobie sam sugeruję. Taki średni. 104. A, w skrócie teleportujesz się. Nie, to jest 140, ja pierdolę. W sumie, nawet okej. Idzie na AB. SCP-0173. Okej. A ty. Chociaż tak. 184. Ty. Dojebane. Powiększa wszystko. Nie na orzech. Orzech jest 1. Z 207. Zabija ludzi. W sumie tak jak połowa wszystkiego. Idzie na C. 231. Kojarzę takie mocne tutaj. 294. Można tym rozpierdolić wszystko. Podoba mi się. 3, 3, 4, 8. W skrócie zupa. A. Czerwone morze. Dojebane. Nie orzech. Dojebane. Toster. Chuj. Dojebany. SCP-500. W rzeczywistości dojebany. Pomidory. Nie wiem. Nie chce mi się. 507. Wygląda jak pewna osoba na pewnym serwerze. Dojebane. Znaczy takie. Okej. Kot. Nie kojarzę. Aha, po prostu kot. Dojebane. Zjebane jak chuj. Zjebany. Co to jest? 701. Tragedia powieszonego króla. Ach, grałem to kiedyś. Fajne nawet. A. Samoreplikujące się ciastko to było chyba. Takie spoko nawet. Tylko coś robiło. A, wyjebane. 895. Mhm. A, to chyba kojarzę. To takie nawet dobre D. Nie znam. 914. Klasyczek. Nawet fajne. To jest to, co tam nosił ten jeden gościu. Nie pamiętam, jak on się dokładnie nazywał. Musiałbym sprawdzić. W sumie takie C mocne. To chuj wie, nie znam. 999. Dojebane. SCP-1000. Bardzo fajna historia moim zdaniem. Polecam sobie przeczytać. Misiek zjebany. 117, 1171.
No, tu wchodzimy już na bardziej skomplikowane tematy. Ale szczerze po przeczytaniu tego, nawet okej. 1, 2, 3, 0. Ty, dojebane. Żyjesz w swoim świecie. Polecam sobie przeczytać. 1, 3, 7, 0. A, chyba wiem, co to było. To jest takie D. Albo C w sumie. 1, 4, 2, 5. Nie znam kompletnie. 1, 4, 3, 7. A, w skrócie inny świat. No, takie A mocne. 1, 4, 4, 0 kojarzę. Takie nawet spoko. E. To zjebane jak chuj. Ech. Mhm. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Dziękuję. To fajne nawet. C. 1, 8, 6, 7. Nie kojarzę. Już nie sprawdzam. To ciekawe. D. To takie okej. 1, 7, 6, 2. O, to fajne. S. To kurwa. Jeśli dobrze kojarzę, co to jest, to idzie na B. SCP-2000 dojebane. SCP-2006 F. SCP-230 2030 E. SCP-2316. A, chuj. Tu. Nie znam. Nie znam kompletnie. To fajne. Dojebane. SCP-3001, jedna z lepszych historii. Dojebane. SCP-3008 B. SCP-3999 to w ogóle jest pojebane, polecam sobie to zobaczyć. Tabu dojebane. SCP-4666, a takie zjebane. SCP-4999 nie kojarzę. SCP-5000 dojebane i nie kojarzę. Dziękuję, to jest cała moja lista. Najdłuższa chyba. O, wszystkie grupy zainteresowania. Ciekawe. Połowy stąd nie znam, a myślałem, że dużo znam. Dosyć, ale okej. To po prostu powiem, co kojarzę. A to nie znam. To znam. Nie znam. To Nie znam. To znam, znam, kojarzę. Tak. Jest to. To kojarzę. Nie, nie kojarzę, dobra. To takie nie kojarzę. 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 Nie kojarzę. Kojarzę. No, kojarzę. To chyba tak. Nie wiem, co to jest. Kompletnie nie umiem się doczytać. Nie kojarzę. Nie kojarzę. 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 No. No. Nie kojarzę oczywiście. Nie kojarzę. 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 Jeśli dobrze rozumiem, co to jest, to kojarzę. Kojarzę. Nie znam. Kojarzę. Nie znam. Nie znam. Kojarzę. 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 Nie znam. Kojarzę. Nie znam. Nie znam. Kojarzę. Nie znam. Kojarzę. I to kojarzę też. Mniej więcej niektóre rzeczy znam. Dobra. To jest plaga. To okej nawet. Nieśmiałka. Dojebane. Klatka 106 do zmiany. To do... No, nawet da się żyć. To do wyjebania. Checkpoint dojebany. Ten checkpoint też dojebany. Elevatory. Nawet da się żyć. Te elevatory do wyjebania. Ten korytarz chujowe jak 106. Surface chujowe. Chujowe. Do zmiany. Gate A do zmiany. Gate B do zmiany. To okej. Armory 106. Nawet da się żyć. Korytarz w heavy. Okej. Interkom dojebany. Korytarz do wyjebania. Do wyjebania. Okej. Wieża. Chwila. Czemu tu nie ma... Czek. Dobra.
Najlepszy. Jest tylko jeden najlepszy pokój. Dobra. To... A, do wyjebania. Kurwa, co to jest? Co to jest? A, to. Do zmiany. PC. A, okej. To. To wyjebane. To. Ech. Chujowe jak 106. To też. Komputer. No. Okej. Serwerownia. Chujowe jak 106. To. Do zmiany. To. Nawet da się żyć. To dojebane. To. Ech, chujowe jak 106. To. Do wyjebania. To do wyjebania. To co to jest? To jest... To są cukierki. Cukierki. Nawet da się żyć. Tesla dojebana. Ten pokój. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Już. Do zmiany. A to dojebane. WC-ty najlepsze. I chuj. I żegnam teraz. Oj, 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 nie kolego, nie, nie, nie. Znalazłem coś jeszcze fajnego. Ultimate lista. Dojebane. Dobra, można robić. Zombiak. Dobre B. Plaga. A. To do wyjebania. To do wyjebania. Szkielet. Nawet B. Pies. A. Flaming dojebany. Orzech dojebany. Komputer dojebany. Ulepszarka C. To dojebane. Choinka dojebana. Świeczki to dojebane. Do gadania A. Piłka D. To dojebane. Znaczy takie chuj dojebane. Kola C. To B. Chuj C. To B. To F. To F. Czapka A. To C. Cukierki. W sumie B, jak mamy do wszystkiego. Wszystkie karty. To dojebane. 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 Chujowe.
C. D. A. To chujowe. A. Armory B. To dojebane. To C. To Logiser. Logiser mocne A. Shotgun. Shotgun jest dojebany. Akacz dobre A. Rewolwer. Mocne. Mocne A w sumie. To broń dojebana. Dojebany Epsilon. Crossvek. Crossvek mocne B. To nawet A. To A. To D. To do wyjebania. To nawet ok. To w sumie D. Mikrohit dojebany. Gdzie to mi dało? Dojebany. Pała dojebana. Flash dojebany. Granat dojebany. Apteczka. A, to. Adrenalina dojebana. Leki dojebane. Różowy cukierek dojebany. Niebieski dojebany. T chujowy. Ten F. Ten nawet ok. Ten chujowy. Ten nawet B. Czarny, nie pamiętam, co czarny robił. A. Ten ok. Stalowa rura dojebana. Ten nie pamiętam. Chuj, ile tych cukierków jest? Świecące gówno dojebane. Ghost taki zjebany. Martwy dojebany. Okej. Czyli wszystkie postacie teraz. MT. Okej. Guard B. Chaos okej. Klasa D dojebana. Naukowiec dojebany. To dojebany. To jest film, to jest Overwatch, chujowe. Filmmaker chujowy. Coin dojebany. Węgiel, no chujowy. Śnieżka dojebana. To miał być chujowy. Latarka dojebana. To dojebane. Chujowe. Tape dojebane. Ta szafka dojebana. Te szafki F. To dobre F. Generatory A, C. To D. Piedestały chujowe. To fajne. Ammo. To ok. Tu. To. To jest to. Do Epsilona i tak dalej. To, a, tu. To, tu. To tu.
Hmm.